Kazimierz Kutz. Piąta strona świata. Babka matczyna, Anna Habryka z Uszoków, budziła u wszystkich respekt. Od kiedy pamiętam, każdorazowe spotkanie z nią owiane było strachem, a kontakty jednostronne, bo nigdy nie poniżyła się, by przychodzić do swoich dzieci. Nie można było jej dowolnie lub przygodnie odwiedzić. Zazwyczaj było się do niej wzywanym, jak na audiencję, co nie wróżyło nic dobrego. Owszem, cieszyła się wizytami wnuków, synów lubiła, zaś wszystko, co niewieście, miała za gorsze. Może i siebie. No ale musiała wiele wiedzieć o kobietach, bo pojawiła się tutaj niecałe 10 lat po wojnie francusko-pruskiej, kiedy kapitalizm nie patyczkował się z ludźmi. Upadek obyczajów był nagminny, a wiele wojennych wdów musiało sobie różnie radzić. Ona, biblijna w każdym calu, nienawidziła grzechu. Sama, choć przedwcześnie owdowiała z sześciorgiem dzieci na głowie, dawała przykład trzymania się wiary i Bożych przykazań. Nakazów dekalogu przestrzegała z pełnym okrucieństwem. Wiem od matki, którą kiedy miała już 16 lat, za niewielkie przewinienie wywlokła na środek podwórka, podkasała sukienkę, ściągnęła majtki i siedmiobolesnym wymierzyła karę. Na oczach wszystkich sąsiadek. Unikanie popełniania grzechu i tępienie go na każdym kroku było jej pasją, a religijność i przywiązanie do Kościoła oddychaniem, miłością do Chrystusa. Przez swój długi żywot, umarła w 93 roku życia, chodziła codziennie na pierwszą mszę, przestrzegała postów i nie jadła mięsa. Ale nie była bigotką, bo choć nienawidziła grzechu, potrafiła grzesznika zrozumieć. Nie osądzała człowieka, tylko potępiała jego grzech. Kiedyś matka posłała mnie do niej i ledwo pocałowałem jej nadstawioną rękę, zza okna usłyszałem kościelny dzwon na Anioł Pański. Wtedy położyła mi palec na wargach. Klęknęła przed obrazem Chrystusa z gorejącym sercem i zaczęła się modlić. Nigdy nie spotkałem się z taką gorliwością i skupieniem na Bogu. Z wrażenia przysiadłam na brzegu jej łóżka i ogarnęło mnie nieznane dotąd wzruszenie, jakbym oglądał świętość. A była to jej prostota.
Zawsze odziana w chłopski strój, warkocz skręcony w ciasny węzeł na czubku głowy, mięsiste wargi, mocno osadzony nos, zawsze zmarszczone czoło, szare oczy i głos o sile niespotykanej. Lubiłem przyglądać się jej podczas uroczystości kościelnych. Zaszywałem się w tłumie i z lękiem śledziłem ją w pochodzie matek Polek. Kroczyła uroczyście, w pierwszym rzędzie z brzegu. Trzymała grubą świecę w dłoni. Płomień migotał w jej rozmodlonych oczach. Sploty krwistych korali dygotały na jakli, a czerwona chusta, gładko osadzona powyżej brwi, upodabniała ją do ikony. Wyłączona z otaczającego świata, swoim wielkim kontraltem śpiewała chwałę Matki Bożej i przytłaczała śpiew innych. Pracowała też w polu. Na styku z cmentarnym płotem leżał hektar jej ziemi, na którym przemiennie siała żyto i sadziła kartofle. Sama je uprawiała. Ale chodziliśmy z bratem na wykopki, by pomóc jej w zwózce kartofli. Hajnek wyrywał przed nią nać, ona rozkopywała skibę, a ja za jej plecami zgarniałem kartofle do kobiały. A gdy z pobliskiego klasztoru rozlegało się bicie dzwonu na Anioł Pański, odkładała kopaczkę, klękała na świeżo rozkopanej ziemi, unosiła głowę ku niebu i jęła się modlić. My nie wiedząc kiedy też padaliśmy na kolana, bo ulegaliśmy jej żarliwości.